Dzień dobry, dzień dobry. Witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj znowu, e, też jest trzeci odcinek, znowu gramy w Subnautica w innym języku. Jak pewnie zauważyliście, jest to język, który używa cyrylicy, o której ostatnio opowiadałem w odcinku z ukraińskim. Ten język to rosyjski. Oczywiście <laughs> ten, który właśnie widzicie, to rosyjski. Bez przedłużania wejdźmy do świata gry. Eee, tak. Może w ostatnim filmie wam nie dopowiedziałem, ale Rosja...
Caution.
O, ost, ostrożno, ostrożno.
Continued degradation of the Aurora's drive core may result in a quantum detonation. Continuing to monitor.
Może wcześniej wam nie powiedziałem, ale Rosja, Białoruś i Ukraina... Oj, wziąłem flar przez przypadek. To nie są jedyne języki korzystające z cyrylicy. To jest taki fun fact. Um, no taka na przykład Serbia też może korzystać. Niektóre osoby w Bułgarii, choć to jest rzadkie, też korzystają z cyrylicy, bo to po prostu odzwierciedla wszystkie takie słowiańskie głoski. Tak, że na przykład takie ju, ju. Jest, dziwnie to brzmi strasznie, kiedy się próbuje to powiedzieć, no ale <laughs> tak po prostu jest. Dobrze, naszym następnym celem jest tak, pamiętam, że był gdzieś tutaj taki, taki skuter, taki ala skuter, gdzie się po prostu zapierdzielało jak skurczybyk, nie? A fuj. Chyba zeskanowaliśmy w poprzednim odcinku, z tego co pamiętam. Jak się napiję. O! Morskoj glider. Czyli glider morski. I wydaje mi się, że dla Polaka rosyjski może być trochę łatwiejszy, jeśli chodzi o wymawianie pewnych głosek. O, stojka, stojka. Dlaczego? Ponieważ rosyjski ma... O Jezu, ale to głośno, będę musiał to zmniejszyć głośność.
New blueprint acquired. thirty seconds.
Dlaczego? Ponieważ rosyjski, w przeciwieństwie do ukraińskiego, ma twardsze głoski. Co to znaczy? To już, to już mówiłem w poprzednim odcinku yy, G. W języku ukraińskim nie ma czegoś takiego jak twarde G. Mam tylko G. To jest to połączenie między G a H. O.
Short-range scans suggest this biome supports extensive biodiversity and connects to a number of small cave networks.
Skanery. Okej, zaraz wam też coś fajnego pokażę, jeśli chodzi o ten język. No, wcześniej tego nie pokazałem, ale ten język, w sensie te, ten alfabet ma dosłowne oznaczenie, któ-, która głoska ma być e, taka miększa. My mamy dosłownie to samo. My mamy tylko taką kreskę, na przykład nad S, nad N, na N, nad N, tylko <laughs> nad N, e, nad C i wychodzi nam N, jeszcze się Ni, Ci, Si. No, przepraszam osoby, które oglądają ten film. E, jeszcze mi dzisiaj nie przyszło to e, do mikrofonu, o czym mówiłem, na przykład grając w The Happy Few. We Happy Few, przepraszam, dzisiaj nagrywałem We Happy Few. Bardzo fajna gra, polecam. Możecie znaleźć na moim kanale. No i co? No i kontynuujemy. Ja pierdzielę, nie? Z moich przemyśleń, słuchajcie, z moich przemyśleń wynika, że powinniśmy stworzyć ten glider. Oj, mi się... Zaraz. W ukraińskim, kiedy się zeskanowaliśmy, było u, u normie, coś takiego, nie? O! Widzi-, widzicie to? To jest taka śmieszna różnica. Jest w normie, bo B to jest W. Tak jak nasze W. Tylko że oni piszą to jako B. A B tak jakoś dziwnie. Dobrze. E, w takim razie pokażę wam... Mm, muszę wam gdzieś tu po, tutaj powinno być. Możecie słyszeć moją myszkę. O, tutaj. Tutaj macie pierwszą literkę, która jest W, a następna to jest taki... To jest zmiękczacz. Zmiękczacz powoduje, że głoska jest miększa, czyli będzie V. Nie będzie W, tylko V. Coś w sensie, nie jestem ekspertem, bo uczyłem się tylko wymowy, choć ta wymowa też nie jest jakoś najlepsza. Możecie słyszeć myszka. I przy okazji to, że piję wodę. Ogólnie słuchajcie, pijcie dużo wody. Jest lato, jest ciepło jak skurczybyk. I, i to tyle. Tak, a jeśli chodzi o filmy, e, bo pewnie moi widzowie, oj, przepraszam bardzo, beknąłem. Moi widzowie, których nie mam, ale, ale nadal mam. Dziwna sytuacja, ale No. Tak. Yy, będę nagrywać głównie rano. Dlaczego rano? Yy, dlatego rano, że ja chodzę do pracy. Mam zwykle na drugą zmianę, więc to będzie po prostu idealny czas, kiedy mam trochę dużo, trochę więcej czasu. Zawsze wstaję tak mniej więcej o dziewiątej, o ósmej, więc tak. Będę mieć tak z jakieś trzy cztery godzinki na nagranie. Potem wychodzę, wracam o północy, idę spać, budzę się i nagrywam kolejny film. Yy, tak będę nagrywać. Mozgor, mozgowoj koralel. Koralel. Nie wiem, jak wymawiać te podwójne. Czy po prostu przedłużać? Czy po prostu mówić l, jak Lloyd z Lego Ninjago. Ojejciu, Lego Ninjago. A, pamiętam tę bajkę. Brzmi jak jakiś dziadek, taki dosłownie mi się wydaje. Od czasu moich urodzin osiemnastych czuję się coraz starzej. Ja nie wiem, jak to działa. To jest po prostu dziwne, nie? Tak im starszy, im starszym się jest, to jest tak, takie friki trochę. No? Tak na przykład jak było się w takiej, nie wiem, takiej podstawówce, taka klasa na przykład jeden, trzy, cztery, cztery, osiem, albo nawet w liceum jeden, trzy, nawet matura. No matura będę pisał w następnym roku szkolnym, w sensie tym teraz co będzie. No to czas można zauważyć, że on tak płynie coraz szybciej. Jak, jakby nie wiem dlaczego. Mi się wydaje, że to jest moje oczywiście przekonanie. O, radio. Pika. Radio.
This is LifePod three, uploading our coordinates. We're plugging some holes in our emergency sea glide, so if we're late for the rendezvous, don't panic. Also, don't go home without us. Seriously. Three out.
Signal location uploaded to P D A.
Okej, okay, wracając. Mi się wydaje, że to jest głównie przez przyzwyczajenie, bo kiedy jest się młodą osobą... Czekaj, czemu ten kwarc? Kiedy jest się młodą osobą, no to się tak czasu w taki jaki, jakiś taki freaky sposób nie postrzega, co nie? Ale kiedy się, się... Wszystko jest dla ciebie nowe. O, tak to powiem. E, Obiczny kisloro...
J. Balon. Okej, przepraszam za mój piękny y, rosyjski, ale nie umiem mówić w tym języku. Sorki za to. O! Okej, czyli... Okej, czyli potrzebujemy jeszcze tylko tej butli, którą właśnie zrobiłem, żeby zrobić sobie ulepszoną, czyli po prostu z większą pojemnością powietrza. No i ile teraz mamy? sto trzydzieści pięć. Okej, okej. Zjem sobie kostkę na tą ten. E, no, nie wiem jak to powiedzieć po polsku nawet. Taką kostkę odżywczą. O! Kostkę odżywczą i muszę trochę ryb nałapać. O, co to? Fragment. Pa... Nie, ra... Kurczę, właśnie to jest... To jest strasznie taka pułapka językowa, że tutaj P, się R, zapisuje się jak nasze... O! Skuter! Dobra.
New blueprint acquired.
Dobra. Mogę jakoś sobie... O. I co? I mam tutaj? Dobra. Bateria, sma... Smaska? Chyba... To jest chyba Z albo E. Jeszcze nie... To jest chyba Z. Smaska. Medni... Prowa... Prowod? No. Y, ogólnie to jest strasznie taka pułapka, że pisze się P, a wymawia się R. Więc y, dużo strasznie może być tutaj takich początkowych, y, takich zawiłości. Potrzebowaliśmy jakiś przewód, prewod i baterię. Baterię już chyba wiemy jak zrobić. Potrzebujemy tych grzybów. A ten, a ten miedziany to co? O. Z dwóch jakby tych ruda mednaja. Mednaja. Chyba miedź. Oczywiście, że miedź. No, co może być innego, no. Dobra. I mamy już ze sobą skuter wodny. Morski glider. Glider. Mamy skuter wodny. I teraz eksploracja. Uuu, jakie to duże.
The Sea Glide will increase your effective exploration range.
O.
For your safety, please pack supplies for long journeys and stay within five kilometers of the nearest life pod or habitat.
Mogę jakoś... Titanofij... Slitok. Chyba jakaś, jakaś sztabka czegoś tam. Tytanu.
Hmm. To równie dobrze mógłbym teraz przerobić właśnie. O!
Seek fluid intake.
Tak, bo oj, słyszycie myszkę pewnie, bardzo ładnie. Yy, bo ja pamiętam, że można było baz budować. I chyba się z tego budowało bazy. Dobra. Let's go. Możemy jeszcze jedno zrobić, czy nie za bardzo? Nie. Cztery jeszcze byśmy potrzebowali, ale no czterech nie mam. Dobrze, idę przetestować glidera. Wow. O, nawet latarka. Dobra. Okej. Jak się te tutaj nazywają? Puz... Puś... Puś... Pri... Puś... Nie wiem, jak to powiedzieć. Bardzo właśnie trudne jest poznawanie nowych języków, właśnie wymowa tego wszystkiego. A szczególnie kiedy jest na przykład inny alfabet albo w ogóle na przykład inny system pisania. Mówię tutaj już o jakichś takich ekstremalnych warunkach, jak na przykład, nie wiem, jakiś chiński, tajski, hinduski. W Indiach oni korzystają chyba z języka, który się tam nazywa ur... Ur... Ur coś tam. Nie chcę, nie chcę być disrespectful, ale coś na U.
Vital signs stabilizing.
Ur. Coś w ur w nazwie.
This is Ozzy from the cafeteria. What the hell, guys? They didn't warn us this might happen. Our pod was almost crushed by the Seamoth Bay on the way down. Now we're hanging on the edge of a cave system, and this grim-looking snake thing's trying to eat through the hull. Come get us already.
Signal location uploaded to P D A.
Mm, nie. Czekaj.
Congratulations, survivor. You have exceeded your weekly exercise quotient by five hundred percent.
Mm. Co ona gada?
Data indicates that swimming was your favorite activity.
Mogę to odpiąć?
Be sure to vary your routine for uniform muscle development.
O. Co to? Perenosnoj. Sper... Nie wiem, co to jest, bo takie bez ogonka, bo to jest z ogonkiem, to jest szy. Ale to powiedzmy, że to jest szy. Sporszyk. Oj, przepraszam. Transporta. Coś z transportem i przenośnością. A to? Radimajak.
Okej. Wow! A to jest ten, yy, to jest taki, takie auto podwodne. Będziemy w aucie dosłownie. Dobra, możemy albo do jednego, albo do drugiego. To jest kapsula. Kapsula siedemnaście i kapsula Mielkowadie. Dobra, nie wiem, co to znaczy. Ale z tego, co widzę, to tam jest sto metrów, a to jest tak trochę bardziej na mieliźnie jakieś. Może to znaczy mieliźnie? To Mielkowadie? Nie wiem, przekonamy się. Najwyżej nas coś zje po drodze. Tak, wiem, jestem świetną osobą. No i lecimy dalej. Dzisiaj prawdopodobnie wejdzie jeszcze trochę filmów, bo dzisiaj wolne. Miał, miał być filmik z Radkiem, ale Radek niestety, no, jest głupi. Umówmy się. I nie będzie w stanie po prostu przyjść i ze mną nagrywać. O, się ogarnąłem w czas. Pamiętajcie, żeby pić. Picie to jest bardzo ważna rzecz. O, coś tu wyrwało dziurę i to dość do, potężną.
You really think it'll carry two of us?
Your regular Sea Glide tows a mass of eighty kilograms at over thirty kilometers an hour.
Ko...
The power cell I rigged to this one should double that.
New blueprint
Kompas.
You think there's
acquired.
Kompas!
something out there that's faster?
<gasps> What the hell is that?
I'm sure.
Co to jest?
Assuming it doesn't overload three meters from the life pod.
You're calm about this.
Jakaś ryba.
I'm seeing the engineering problem. If I stop seeing the maths, I'll be terrified.
What the hell? Może nie powinienem zatrzymywać się tutaj w, w, przy tych rekinach, nie? No ale... Letjaga. Letjaga. <laughs> Co to jest za jakaś... Co to jest za ryba w ogóle? <laughs> Jezu, jak to jest słodkie. O kurde. Chyba cię zatrzymam, nazwam cię, no, nazwę cię Letjaga. Tak, tak dla profilaktyki. Dobra, trochę więcej tych skurczybyków i... Ciach. O! A też mam. Dosłownie płynę w tym. Więc yy, tak. To gdzie muszę, muszę głębiej iść, żeby to przenośne coś tam zdobyć? A co, a co z tym? Co z tym? Bo to było tak na mieliźnie mniej więcej. I co z tym?
A, ciach. Mam cię, rybo. To, to było na okładce, to jest piper. To jest, to wiem, to jest ły, łupacz? Łypacz? W polskiej wersji to się tam łypacz chyba nazywa, albo łupacz. Nie wiem i dawno grałem w tę grę. Już tak polską, polską wersję. Ale dobra, mamy bardzo dużo tych ryb wodnych. Więc zrobimy sobie trochę jedzenia. Znaczy, jedzenia, picia. A tego pana sobie zjemy, a tego wstawię do szafki. Czy on mi zgnije, jak, jak on będzie w szafce?
The fabricator cooks small organisms while disposing of the skeletal structure, bodily fluids, and internal organs, thus rendering them safe for human consumption.
Coś tutaj. Chodź tutaj, w sensie siedź tam. Siedź tutaj. Let jaga. Let jaga. E, Eda plus osiem, woda minus dziewięć. Okej. Okay. O, dobra. Ciekawe, ciekawe. Eee, hmm, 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 hmm. Dok, dok. No cóż, w dzisiejszym odcinku e, zdobyliśmy Seaglide'a. Tak, znałem nazwę angielską. E, głównie dlatego, że w poprzednim odcinku tam tylko zapomniałem. Nie wiem czemu, ale czasami zapominam rzeczy tak o, a potem mi się przypominają. E, mamy skuter. O, teraz właśnie. E, mamy skuter i mam już cel. Naszym celem na następny odcinek będzie, uwaga, uwaga, to potem, e, będzie znaleźć to coś i to coś. Więc przygotujcie się na następny odcinek, który może być dzisiaj. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i bywajcie.